Czy nowy poradnik bezpieczeństwa Kosiniaka-Kamysza uratuje nas przed wszystkimi zagrożeniami? O tym w Tu i Teraz Emila Krzemińska.
Artur Zieliński.
Do zobaczenia za chwilę. Proszę pana, widziałam ostatnio taką roleczkę na Instagramie, gdzie minister obrony narodowej Kosiniak-Kamysz zachwalał nową książeczkę, którą wkrótce dostaniemy każdy z osobna pocztą, zapewne polską, ale można go już pobrać ze stron rządowych. Chodzi o poradnik bezpieczeństwa, który minister obrony zajawiał w taki sposób, jakby co najmniej dostał już za niego Pulitzera.
No też, też miałem tą przyjemność, wątpliwą przyjemność obejrzenia tego materiału, tej rolki e, i byłem zaskoczony ekscytacją pana ministra, bo to było aż, aż widoczne.
No ale widząc... Tak, widząc tę y, wręcz niezdrową ekscytację, zapragnęłam i ja tę książeczkę przeczytać, a ponieważ dowiedziałam się z tej roleczki, że można ją już sobie pobrać, poświęciłam pięćdziesiąt cztery czy sześć nawet kartek z drukarki i sobie ją wydrukowałam. I powiem tak, y, lektura była zaskakująca. Nawet nie wiem, do czego to porównać, do jakiego to arcydzieła, y, które przeczytałam w życiu. Natomiast co mi się tutaj rzuciło od razu w oczy? Minister mówi, że są piękne ilustracje. Przysuniemy. Takie są ilustracje. No w takim klimacie utrzymane. No rzecz gustu, nie? No ja tam może powiem tak, że jak ktoś sobie...
Jasne. Sfera artystyczna jest kwestią wyboru.
Tak, ale to też y, myślę, że to też może mieć jakiś y, taki aspekt, wie pan, relaksacyjny. Można to sobie pokolorować.
Właśnie, jako kolorowanka się rewelacyjnie nadaje.
A tam jest dalej o tym, że trzeba dbać o zdrowie psychiczne.
Tak, tak.
To myślę, że to może nas tutaj gdzieś zaprowadzić, jakaś terapia kolorem.
Tym bardziej, że mówimy tam w tym materiale o zdrowiu psychicznym dzieci, że trzeba z dziećmi spokojnie rozmawiać, więc to jest kwestia rozrywki dla dzieci, kolorowanka rewelacyjna.
A tak. Ale proszę pana, tak na przykład takie, ma pan nerwowy dzień, no to pokoloruj mandale, można pokolorować tę okładkę z poradnika bezpieczeństwa. I już na trzeciej stronie widzimy bardzo ciekawą rzecz. Na tą mam na myśli tutaj mm, telefony alarmowe w razie W, gdzie powinniśmy zadzwonić. To oczywiście książeczka nie dotyczy tylko zdarzeń wojennych, ale dotyczy wszystkich, które mogą nam zagrozić.
Wszystkich niebezpiecznych. Kryzysowych tak zwanych.
Tak, czyli powódź, tornado, tsunami, yy, yy, trzęsienie ziemi, tak, tak.
No, blockout, o którym kiedyś rozmawialiśmy.
No i oczywiście niestety też wojna. No więc to mnie trochę zaskoczyło i nawet dzisiaj próbowaliśmy dzwonić pod te numery, bo wydawało nam się, że jakiś czas temu Zaprzestaliśmy używania numerów typu dziewięć dziewięć dziewięć, dziewięć dziewięć osiem, dziewięć dziewięć siedem i tak dalej. One tutaj wciąż są, więc nie wiem, czy na wypadek wojny zaczną znowu działać.
Chyba nie, no.
Dzisiaj dzwoniliśmy pod nie i wrzuciło nas od razu na sto dwanaście. To się zastanawialiśmy, dlaczego mm, tyle tych numerów, po co to ludzkości zaprzątać tym głowę, jak jeden sto dwanaście by wystarczył, ale doszliśmy do wniosku, że mogłaby być utrata na powierzchni tego dzieła.
Po co? No trzeba było wypełnić tę stronę numerami, bo to tak ładnie wygląda.
A po tylu, tak, i ja właśnie tu burmistrzowi powiedziałam, że po tylu latach pracy w prasie, jak y, powstawała dziura, tak zwana y, w powierzchni y, zadruku gazety, to naczelny krzyczał: i czym ja to teraz wypełnię, co ja tu dam, zdjęcia z wakacji? No i tak mi się to przypomniało, więc y, to akurat okej, rozumiem, tak, telefony mm, alarmowe. I tu są takie różne kwiatki, które można czytać różnie, na przykład przygotuj siebie i najbliższych. Jak sobie poradzisz w kryzysie, zależy od tego, jak się wcześniej przygotujesz, więc słuchajcie, zanim dostaniecie tę książeczkę, posłuchajcie, bo nie wiadomo, co się wydarzy. Pamiętaj, zdrowo się odżywiaj, odpowiednia ilość snu i aktywność fizyczna. Więc
No, zacznijmy już biegać na siłownię.
latte na sojowym, osiem godzin snu, no i proszę pana, aktywność fizyczna.
Też osiem godzin snu, tak.
Ja zaczęłam znowu chodzić. Nie wiem, co pan robi ze swoją aktywnością fizyczną.
Na maszynie ćwiczę specjalnej, tak.
A czat, okej, dobra. No to będziemy, będziemy ready, będziemy ready w razie W.
Jak siłownia.
Ale tu jest taki kwiat. Zadbaj o zdrowie psychiczne. Na twoje emocje duży wpływ mają wiadomości, które do ciebie docierają. Analizuj krytycznie ich treść. Głównie z mainstreamu, nie?
Chyba, chyba najlepiej by trzeba było odciąć się od tych wiadomości, wtedy byśmy mieli zdrowie psychiczne naprawdę w dobrej formie.
Ale wtedy nie będzie pan miał pojęcia o takich rzeczach. Nie zobaczy pan takich roleczek o książeczce.
No tak, ale, ale z drugiej strony to też wpływa na moje zdrowie psychiczne. Nie wiem, czy pozytywnie, czy negatywnie.
No właśnie.
Muszę się zastanowić, bo straciłem czterdzieści pięć minut czytając te, ten materiał i chyba tak w znacznej części był to czas stracony.
Ale tu jest jeszcze taki jeden kwiat. Nie wahaj się skorzystać z profesjonalnej pomocy psychologicznej. O ile oczywiście popieramy, nie? Bo to, to jest normalne w dzisiejszych czasach.
Tak, tak, jak najbardziej. Tylko ile trzeba czekać w kolejce?
O tyle właśnie dostęp do tej e, pomocy psychologicznej w naszym kraju, kto próbował, ten wie, e, jest nieco utrudniony.
Delikatnie mówiąc.
Tak, ale myślę, że to też do ogarnięcia. Być może za tą książeczką pójdą też jakieś działania, ja mam nadzieję. Choć może nie wszystkie, bo dojdziemy do tego.
Słuchajcie, jak dziecku wytłumaczyć, w sensie z tego poradnika możesz się dowiedzieć, jak wytłumaczyć dziecku, co się stanie na wypadek różnych zagrożeń. I tutaj taka sugestia. Przygotuj się do rozmowy i zadbaj o spokojną atmosferę. Dowiedz się, co dziecko już wie i jak się z tym czuje.
To jest ważne.
Kadzidła trzeba zapalić, dolne światło, proszę pana.
Najlepiej w piwnicy.
O, najlepiej. Ale nie wiem, bo tu są takie na pytania odpowiadaj szczerze, ale bez drastycznych szczegółów.
Spokojna atmosfera.
Wiemy wszyscy, że są okoliczności takie, czasem, że trudno tych szczegółów uniknąć.
I one się zdarzają.
Tak. No i jakby o tym jest ta książeczka. Jeżeli nie znasz odpowiedzi, możesz poszukać jej wspólnie. Nie wiem, z kim wspólnie.
No, z, Wikip- z Wikipedią albo z A I.
Ale może... Na, a, ale spoko, jak chcecie na przykład z nami porozmawiać, o tym możecie zawsze wpaść, po, porozmawiamy o tym wspólnie.
Tak jest.
I ustalimy jakąś jedną spójną wersję. Obserwuj zachowanie dziecka i reaguj na emocje.
W jaki sposób? Nie piszą?
Nie, ale nie wiem, może to w toku obserwacji wychodzi, po prostu.
No szkoda. Szkoda.
Podkreśl, że nawet w trudnej sytuacji możecie liczyć na pomoc i wsparcie <laughs> rodziny oraz innych osób, sąsiadów, strażaków, policjantów, ratowników.
Czyje? No i to jest punkt trafiony.
Trafione. Tak. Wytłumacz dziecku, jakie będzie miało zadania w sytuacji kryzysowej i przećwicz je razem z nim.
Najlepiej zrób listę zadań, żeby nie zapomniało.
A z trzylatkiem?
No to będzie problem. To trzeba kilkakrotnie ćwiczyć, żeby zapamiętało.
Jakie będzie miało zadanie siedzieć cicho na przykład w razie W i słuchać się rodziców.
Tak jest. Na przykład w razie W. No nie ma chyba innego wyjścia.
Yy, powiem panu, że to jest taka książeczka, która to dotyka takich y, ważnych rzeczy i jakby skłania nas do wypracowania własnych takich mechanizmów, nie? Bo tu nie ma gotowych odpowiedzi. To jest książeczka taka prorozwojowa, nie?
Tu nie ma w ogóle odpowiedzi tak naprawdę. Ona chyba powinna stymulować rozwój no, pewnych służb. No i myślenia osobistego, takiego każdego człowieka.
W dziecku też już, tak, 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 tak.
No tak.
Ja tu sobie zaznaczyłam jeszcze e, takie kwestie tutaj się pojawiają, co tam masz sobie zabezpieczyć w domu, żeby mieć latarkę, świeczkę, zapałki, radio na baterię. E, ale tutaj pojawia się też takie obok narzędzi typu taśmy, folie i tak dalej, alternatywne źródło ogrzewania, które nie działa na prąd. Proszę, czekamy na zgłoszenia.
Koza, kominek, ognisko.
Mhm. Ognisko w bloku?
No wszędzie trzeba w sytuacjach kryzysowych sobie poradzić.
Spoko. Myślę, że marzenie niejednego dziecka się spełni wtedy, jak na w środku salonu rozpalimy ognisko.
No ja tak, ja tak się przyjrzałem tej liście tych sprzętów, które należy sobie zabezpieczyć i w ramach ewakuacji zabrać ze sobą. No tak lekko licząc, jest to jakieś trzydzieści kilogramów.
I teraz tak popatrzmy na sytuację, no myślę, że zdarzającą się w wielu, w wielu rodzinach, tak?
Mhm.
Jest samotna matka wychowująca dwójkę dzieci, ma psa i kota. I teraz zgodnie z tą listą, która jest tutaj sporządzona, w myśl której każdy z nas powinien sobie zabezpieczyć taki plecak ewakuacyjny, no to jest to jakieś trzydzieści kilogramów.
Mhm. Mhm.
No bo na osobę.
Na osobę.
No więc ta kobieta załaduje na plecy plecak trzydziestokilogramowy, podobne plecaki da czterolatkowi, trzylatkowi, no i psu i kotu.
No tak, one też muszą mieć plecak swój.
I ma się ewakuować. Gdzie, w jaki sposób, kompletnie nie wiadomo.
Nie wiadomo. Znaczy tu jest taka nieśmiała sugestia się pojawia właśnie na, na kolejnych stronach, że informacje o lokalizacji miejsc schronienia znajdziesz w urzędzie gminy.
No i teraz <laughs> konia z rzędem temu, kto nawet w ramach zapytania o informację publiczną
Mhm.
zada pytanie władzom miasta czy władzom powiatu, gdzie są zlokalizowane w Kamiennej Górze i okolicy schrony lub miejsca schronienia, bo to jest zupełna in-, zupełnie inna kategoria.
Miejsca schronienia. Dwie różne rzeczy. To już też omawialiśmy kiedyś.
Tak jest, zupełnie inna kategoria bezpieczeństwa przede wszystkim.
Mhm.
No i teraz pytanie, czy taka lista w ogóle jest?
Mhm.
Czy ktoś ją już stworzył, albo ma przynajmniej pojęcie, jak ją stworzyć?
Mhm.
Bo ja nie wiem, ja takiej listy nie znam.
Znaczy, tak jak wtedy doszliśmy do takiej konkluzji, że tutaj mm, samorządy też są y, no, trochę skrzywdzone, bo jakby nikt ich nie wspiera w tym, żeby te miejsca się pojawiały.
Znaczy, ponoć są pieniądze na to przyznane, czy przygotowane.
Mhm.
I każdy samorząd w ramach swoich obowiązków, które są nałożone zgodnie z przepisami prawa i z informacją wynikającą z tego poradnika bezpieczeństwa, są nałożone na gminy określone obowiązki.
Tak. Bo to jest tak potem...
I to, i to wójt, burmistrz, prezydent miasta ma obowiązek przygotować takie miejsca schronienia i wskazać te miejsca schronienia każdemu z mieszkańców danej gminy. No i teraz pytanie, czy my w Kamiennej Górze mamy takie miejsca schronienia, czy nie? Czy mamy sobie to sami w ramach własnych piwnic zabezpieczyć?
Ja się obawiam, że właśnie, właśnie tak, nie? Choć tak jak mówiliśmy już, te nasze piwnice to niekoniecznie, nie wszystkie, prawda?
No nie wszystkie, nie wszystkie, zdecydowanie nie wszystkie.
Tutaj też się taki pojawia, yy, nawet nie wiem, ja te, część tych informacji to, to czytam jak dowcip w ogóle. Nie wiem, czy pan podobne wrażenie odnosi. Ja to taki czarny dowcip, yy, który lubię.
Znaczy ta książeczka jest, nie chciałem tego podsumowywać w ten sposób, ale momentami bardzo infantylna.
No.
Taka, taka no, taka dziecinna, no.
Zaczynając od tych obrazków. Tak. W przypadku zagrożenia promieniowaniem yy, przygotuj się na przetrwanie co najmniej kilku dni wewnątrz uszczelniania budynku. U, y, uszczelnionego, przepraszam, budynku. I tak sobie myślę, że to już <laughs> powinniśmy zacząć chyba wyklejać, nie?
No, najwyższa pora. No.
Zważywszy na to, co się w nocy działo na naszej
No dzisiejsza noc jest przykładem tego, że jednak te y, sytuacje niebezpieczne mogą się coraz częściej poda- pojawiać.
granicy wschodniej. Wydarzyć. No jeden z tych dronów tak głęboko doleciał tam w okolice Łódzkiego, prawda?
Piotrków Trybunalski, okolice Piotrkowa Trybunalskiego, no to to jest trzysta kilometrów tak naprawdę.
Hmm? Tak. Więc ja myślę, że powinniśmy tylko czym to uszczelnianie, proszę pana, przeprowadzić?
Taką tą taśmą, tą szarą taką.
No chyba tak, chyba tak.
Ona najlepiej trzyma.
Albo skoczem. Tą taką skoczem to taka srebrna taśma, która jest używana.
Czym? No właśnie o tym myślę. Do kneblowania w filmach, tak?
No, ona jest używana do wszystkiego. Tak, do, do kneblowania w firmach, do kabli zabezpieczania.
<laughs> Mhm, okej. No myślę, że to, to jest coś, co jest na miarę naszych możliwości w tej chwili i że tak byśmy się mogli, tylko proszę pana, jak tam promieniowanie, a my tam zamknięci w środku, to tak słabiutko, słabiutko.
No to tak, niewiele nam to, to, to pomoże.
No i żeby śledzić, proszę państwa, wszystkie informacje w pewnych sprawdzonych, publicznych źródłach informacji, takich jak Polskie Radio, Polska Telewizja, rządowe strony internetowe i y, służby państwowe,
No, media publiczne przekażą nam wiarygodne informacje i, i dokładne, szczegółowe.
media publiczne. Tak, to, to podstawa, no na podstawie szczególnie ostatnich, y,
Zwłaszcza jak będziemy ich słuchali, to też wyczytałem w tym poradniku, w radiu na korbkę.
jak prądu nie będzie, w radiu na korbkę. Piękne, tak, tak.
To jest rewelacja, radio na korbkę. Jakoś ostatnio też byłem w wielu sklepach tych elektrycznych i, i nie spotkałem się z radiem na korbkę.
Nie mieli.
Na baterię tak, tak. To, to trzeba nabyć, to mieć na stanie w domu. Powinno być, nawet ze względów bezpieczeństwa, jak ten prąd, ale radio na korbkę jakoś nie widziałem do tej pory.
Radio na korbkę. Ale to Chińczycy lubią odpowiadać na takie potrzeby rynku. Może za chwilę się pojawią radia na korbkę i przypłyną do nas kontenerami.
Pewnie tak, pewnie tak.
No i coś na podsumowanie, na koniec. Rzecz bardzo ważna. Higiena w kryzysie.
Tak, to jest rewelacja.
Higiena osobista, ale, ale higiena, do higieny przejdziemy, bo najpierw toaleta. No, mamy potrzeby wszyscy fizjologiczne, prawda? Tak? Więc tutaj w poradniku mam taki prosty, w kilku żołnierskich słowach przekaz. W przypadku braku bieżącej wody możesz stworzyć prowizoryczną toaletę, nakładając na wiadro plastikową torbę. Po użyciu wrzuć torbę z zawartością do osobnego pojemnika. Nieprzyjemne zapachy neutralizujesz za pomocą ziemi, trocin albo żwirku. Kotom można podkraść.
Tak jest i to jest skuteczna metoda.
Ale to powiem panu, i jak to, ale to... Nie, nie, bo w terenie to inaczej się załatwia, to się z saperką trzeba wybrać.
No w terenie to jest inna sytuacja. Liść łopianu i problem z głowy.
Okej, a i tam też, też trzeba, trzeba zakopać. Nie tak jak borsuk, nie oznaczać terenu, nie wolno, tak?
Tak, tak.
No i następnie po wiadomej czynności fizjologicznej trzeba pamiętać w ogóle jeszcze o tym, żeby sobie ręce umyć. Czyli tutaj w poradniku czytamy, że dopóki jest woda bieżąca, no to wiadomo, myjemy w wodzie. Natomiast po zużyciu zasobów wody mamy użyć chusteczek nawilżanych Amen.
I wszyscy mamy na stanie te chusteczki. To jest...
Ja myślę, że trzy czwarte tego plecaka ewakuacyjnego to powinny być jednak te chusteczki, wie pan. Nie można zapomnieć o higienie osobistej.
No są one niezbędne, niezbędne. W sytuacjach wybuchu wojny chusteczki nawilżane będą tak, podstawowy element.
To absolutny priorytet. To my, myślę, że powinniśmy to mieć. Bo oczywiście sobie jaja robimy z tego, proszę państwa, no bo jak inaczej do tego podejść? Każdy z nas o zgrozo za nasze własne pieniądze dostanie wkrótce to arcydzieło do domu.
Znaczy, ja nie do końca się zgadzam z takim, z taką ironią, jaką my podchodzimy w tej chwili, bo w głębi duszy uważam, że dobrze, że coś takiego się pojawiło.
No tak, tylko szkoda, że to jest w tak żenującej formie.
Tylko szkoda, że to jest w takiej formie, to po pierwsze. Po drugie, w krajach skandynawskich, Szwecji, Finlandii, takie poradniki są w każdym domu od dwudziestu lat. I są one bardziej profesjonalne i bardziej konkretne niż te bajki z mchu i paproci. To jest sporządzone tak naprawdę dla ludzi, którzy, tak mi się wydaje, kompletnie nie mają jakiejkolwiek orientacji. Jakiejkolwiek. I zupełnie e, nie wiedzą, co zrobić, to po pierwsze.
Nie wiedzą, którędy do góry. Mhm.
Po drugie, przeczytają to i to ma ich teoretycznie uspokoić, ale to kompletnie nie uspokaja, bo każdy, kto będzie świadomy, będzie wiedział, że ta książeczka jest tak naprawdę no, materiałem no, e, do recyklingu.
No nie. Mhm.
Do poczytania i do recyklingu, bo tak naprawdę niczego nie zmienia.
Nie wyobrażam sobie, w czym miałoby mi to pomóc, bo teoretycznie taką książeczkę powinniśmy mieć w tym plecaku bezpieczeństwa, tak? I uważam, że to zbędny balast w tym plecaku, bo niczego nie objaśnia.
Zupełnie niepotrzebny, bo niczego nie, nie, niczym nam nie pomoże.
Na dodatek te procedury w ogóle nie działają, nie? Typu dowiedz się o miejscu schronienia w urzędzie gminy. Urząd gminy sam szuka miejsca schronienia, bo nie wie, gdzie go dzisiaj ma zainstalować, jak go ma zrobić. Powinno być to bardziej nakierowane też na lokalne, prawda, struktury, żeby było wiadomo, gdzie my tej pomocy, tego wsparcia, czy kogoś, kto nami wtedy będzie zarządzał, mamy szukać.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Tu tego nie ma absolutnie.
No, rozmawialiśmy kiedyś o tym w sytuacji powodziowej, gdzie no, padło też z naszych ust proste pytanie, gdzie będą umieszczone stałe punkty dystrybucji wody.
Mhm.
Kiedy nie będzie wody w wodociągach.
Mhm. Tak.
W dalszym ciągu nie wiemy, czy są w Kamiennej Górze takie stałe punkty, gdzie będzie podjeżdżał beczkowóz i w razie czego nam tą wodę dostarczał.
Proszę pana, ale będzie pan miał dużo chusteczek higienicznych. To nawet jak pan jedno pakowanie tak wy- wykręci, to...
Nawilżonych, nawilżonych. No tak, to tylko że tego się nie da pić. E, drugi element, kwestia ewakuacji.
Mhm.
No te, te trzydzieści kilogramów na plecach matki i dwójki dzieci, no to tak trochę mało sprzyja tej ewakuacji. Tym bardziej, że my w dalszym ciągu nie wiemy, czy z Kamiennej Góry będziemy się ewakuować w razie czego, czy my będziemy przyjmować tutaj w Kamiennej Górze ewakuowanych i na jakich warunkach, na jakich zasadach.
Dokładnie.
I już, a już punktem takim, taką kropką nad i to są właśnie te punkty schronienia. Te schrony, czy, czy punkty, w których możemy się schronić, a nie mają takich parametrów jak, jak schrony, czyli podwójnego zabezpieczenia, wyjść ewakuacyjnych, wentylacji, et cetera. No więc to są elementy, które tak naprawdę ta książeczka tylko ma uspokoić. Ja rozumiem pana ministra Kosiniaka-Kamysza, że, że jego to ewidentnie uspokoi, uspokoiła i pocieszyła, że coś zrobił.
No jego uspokoiła ewidentnie, a nawet rozradowała. Mhm.
Ale to nie na tym polega. No coś zrobić, no to żeby to miało jeszcze jakieś konsekwencje, jakiś skutek pozytywny, oprócz tego, że wyda się e, kilka milionów złotych na e, książeczki, które wylądują i dystrybucja, która też będzie kosztowała przy pomocy Poczty Polskiej i trwała trochę, znając tempo e, pracy Poczty Polskiej.
I dystrybucję. No tak, tak.
Dostaniemy to do domów, no i co? I to wyląduje no pewnie w koszu na śmieci. Trzeba pamiętać o tym, żeby to był właściwy kosz,
Tak, trzeba to jeszcze odpowiednio posegregować.
bo to papier.
Ciekawe, czy to będzie kreda, czy...
No właśnie, jaki to będzie papier.
No właśnie. Mhm.
I tak naprawdę w dalszym ciągu jesteśmy w tym samym punkcie. Nie wiemy, co dalej.
Denerwuje mnie to, że my tutaj książeczka, tam na wschodzie nam jakieś drony spadają, zamykamy granice z Białorusią, a władze, nie tylko polskie, ale w ogóle światowe, są władze, podkreślam, są niezdrowo podniecone faktem możliwości wybuchu wojny. Może to naiwne, może to śmieszne, może to dziecięce, co powiem, ale państwo się chyba jednak powinni skupić na tym, żeby za wszelką cenę do takiego konfliktu nie doprowadzić.
No, wie pani,
Ja bym tego chciała strasznie, bo tak jak rozmawiam z ludźmi, to my nie jesteśmy zainteresowani wojną, bo to psuje nam plany po prostu.
wybieramy władze nie po to, żeby dążyły do konfliktu jakiegokolwiek, tylko po to, żeby zarządzały państwem, województwem, miastem w naszym interesie.
Tak. Zgadza się.
No a nasz interes to nie jest wojna. To nie jest ginięcie od wybuchających rakiet, bomb czy dronów, czy rozstrzeliwanie na ulicach, tylko normalne życie. No więc te władze są po to, żeby to normalne życie nam zabezpieczyć. Władze rządowe po to, żeby nie było konfliktu zbrojnego, wojny czy, czy różnego rodzaju innych niebezpieczeństw dla społeczeństwa, a władze lokalne do tego, żeby nam się normalnie, spokojnie i bezpiecznie żyło.
Czego dowodzą badania, o których pan wspominał poza anteną, kiedy rozmawialiśmy, że tylko trzydzieści procent społeczeństwa naszego jest gotowa pójść się bić i posłać tam swoje dzieci na pewną śmierć albo pewne P T S D.
No i to jest właśnie, właśnie problem, że my chcemy funkcjonować normalnie, a nie znowu ginąć, ginąć na, na ulicach czy na polach.
Tak. A wojna nie jest naszym interesem.
My chcemy normalnie żyć, dlatego znowu apel chyba do, do, do władz, aby postarały się po pierwsze te najwyższe władze e, zabezpieczyć nasze normalne funkcjonowanie i nie doprowadzić do wojny i za wszelką cenę e, tej wojnie nie sprzyjać, e, a do władz lokalnych, żeby przygotować nas na sytuacje różne, bo to może być różnie, przygotować nas na, nas na różne sytuacje i zabezpieczyć nam normalne życie, normalne funkcjonowanie. A w sytuacji konfliktu jakiegokolwiek, no zabezpieczyć nas, doprowadzić do naszego bezpieczeństwa po prostu.
Mhm. No i tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejsze Tu i Teraz. Zapraszamy do kolejnego odcinka wkrótce i oczywiście czekamy na wasze lajki, komentarze, uwagi. Podzielcie się swoimi spostrzeżeniami na ten temat. Jeżeli czytaliście już to arcydzieło, to też jesteśmy ciekawi waszej opinii. Dziękujemy za dziś serdecznie. Do widzenia.
Do widzenia.